Siemano, siemano, witam na kolejnej premierze najnowszych produktów Avid Carp. Rozsiądźcie się wygodnie i zapraszam na premierę. Odzież Avid Carp Compound. Compound Hoodie. Czarna bluza kangurka z dużym, trójwymiarowym nadrukiem Avid na plecach. Compound T-shirt. Czarny bawełniany t-shirt z dużym trójwymiarowym nadrukiem Avid na plecach. Wykonany w osiemdziesięciu procentach z bawełny, zapewnia komfort i chłód latem. Compound Zip Hoodie. Bluza z zamkiem w kolorze torfowego brązu z dużym trójwymiarowym nadrukiem Avid na plecach. Compound Joggers. Niezwykle wygodne spodnie dresowe w kolorze torfowego brązu. Posiadają elastyczny pas ze sznurkami dla zwiększonego komfortu. Zapinane kieszenie na zamek. Elastyczne ściągacze na kostkach. Cała gama odzieży Avid Compound dostępna jest w rozmiarach od S do trzy X L. Parasol Revolve trzy metry sześćdziesiąt cali na krótkie zasiadki. Parasol o szerokości sześćdziesięciu cali zaprojektowany do ochrony przed żywiołami podczas krótkich zasiadek wędkarskich. Mechanizm oszczędzający miejsce zwiększa przestrzeń nad głową. Lekka rama z włókna szklanego. Centralny stalowy drążek z regulacją kąta i grotem do wbicia w ziemię. Wykończony naszym materiałem Revolve Kaki dwieście dziesięć D P U dziesięć tysięcy milimetrów. W pełni klejone szwy i uszczelniona kopuła. W komplecie z linką naciągową i śledziami. Dwa tylne punkty do mocowania śledzi. Dwa mocowania na Storm Poles. Storm Poles nie są w komplecie. Nylonowy pokrowiec do przechowywania waży tylko trzy przecinek siedem kilograma.
Avid Relic. Relic Splicing Needle. Cienka igła z zapadką do łatwego robienia liderów z rdzeniem ołowiowym i bezołowiowym. Rerick Gate Needle. Igła z zapadką idealna do montażu przynęt na włosie. Rerick Fine Hair Needle. Cienka igła do wiązania przynęt, idealna do zastosowania z małymi przynętami. Rerick Heavy Duty Hair Needle. Wytrzymała igła do wiązania przynęt, idealna do stosowania z twardymi przynętami. Rerick Stick and Stringle Needle. Długa igła z zapadką przeznaczona do nawlekania P V A bezpośrednio na przypon. Igła w kształcie diamentu do łatwego łączenia leadcore'u i przyponów bez ołowiu. Rerick Compact Braid Scissors. Ultrakompaktowe, oszczędzające miejsce nożyczki zaprojektowane tak, aby zmieściły się w większości pudełek na akcesoria. Ostrza ze stali nierdzewnej z ząbkowaniem. Wszystkie narzędzia posiadają ergonomiczne uchwyty soft touch zapewniające wygodny i pewny chwyt. Wielofunkcyjny zestaw narzędzi zawierający najważniejsze narzędzia każdej skrzynki wędkarskiej. Ergonomiczne uchwyty soft touch na każdej igle zapewniające pewny i wygodny chwyt. Ultrakompaktowy, oszczędzające miejsce nożyczki, zaprojektowane tak, aby zmieściły się w większości pudełek na akcesoria. Zawiera pięć igieł Rerick, igłę do liderów, igłę z zapadką, cienką igłę do włosów, wytrzymałą igłę do włosów, igłę do P V A oraz parę kompaktowych nożyczek do plecionek Rerick. Stolik Revolve B V Table X L. Konstrukcja z aluminium w kolorze Gunsmoke zapewniająca maksymalną wytrzymałość, stylizacja z nadrukiem Revolve Screen Print, sprężynowe nogi do szybkiego rozkładania i składania umożliwiające kompaktowe przechowywanie, wielofunkcyjne zastosowanie, które pozwala Ci lepiej zorganizować przestrzeń w namiocie lub schronieniu, niezależnie od tego, czy chodzi o klucze, cenne przedmioty czy akcesoria wędkarskie. System Avid Cams na wszystkich czterech w pełni regulowanych nogach umożliwiający stabilne ustawienie. Wymiary stołu to sześćdziesiąt centymetrów na trzydzieści pięć centymetrów. Wysokość stołu regulowana od dwudziestu pięciu do trzydziestu pięciu centymetrów. Waga półtorej kilo. I jak tam nowości? Jeżeli chcecie więcej informacji na temat produktów, zapraszam na stronę avid carp kropka com, a my widzimy się na kolejnej premierze. Śledźcie nasz kanał, bo w tym roku będą naprawdę wielkie premiery i niesamowite rzeczy. Pozdro!